Widać moją choinkę, którą ubierałam we wczorajszym filmie razem z Oskarem, także jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zapraszam. I nie lubię niedziel, ponieważ zazwyczaj w piątek i w sobotę nie ma mnie w domu i w niedzielę albo wracam do domu z jakiejś podróży, tak jak było przez ostatnie 2 miesiące, co też spowodowało to, że przez ostatnie 2 miesiące mój kanał tak stanął w miejscu, bo przez 2 miesiące byłam tylko jeden weekend w domu, bo ciągle gdzieś jeździłam po Polsce. I te niedziele są takie, że sprzątam, uczę się, siedzę w domu albo się nudzę i tak naprawdę nie robię nic ciekawego. A dzisiejszej niedzieli nie lubię, bo mam za dużo do zrobienia. Muszę po pierwsze nagrać film, po drugie muszę cały czas nagrywać tego vlogmasa, ale właściwie nie muszę, ale dobra, to jest ta przyjemna część. Muszę posprzątać, no i muszę się uczyć, bo w tym tygodniu mam sporo do roboty w szkole, przez co pewnie vlogmasów będzie mniej i nie będą one codziennie, ale zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie. Czas otworzyć kalendarz adwentowy. <laughs> Okej, także dzisiaj mamy 4 grudnia, więc czwóreczka jest tutaj. Co to? Clay Mask, czyli maseczka detoksująca do twarzy z jakimiś olejkami. Fajnie wygląda, ciekawe jak się sprawdzi. Ale niestety sobie postanowiłam, że na początku chcę otworzyć cały kalendarz adwentowy, a dopiero potem będę testować te wszystkie kosmetyki, także <laughs> dowiem się za miesiąc. Jestem chyba genialna, patrzcie, co odkryłam. Ten kalendarz z tyłu miał takie miejsce i linie i to pozginałam i on stoi. Jestem genialna, naprawdę. Teraz on może stać sobie i będę go otwierać. I on będzie cały czas ładnie wyglądał, nie będzie tam schowany. I trochę mi powypadało rzeczy z niego. Jej! Jestem genialna i cieszę się, że odkryłam to dopiero że odkryłam to w czwartym dniu, a na przykład nie w 15.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true.
Okej, Boże, ale mam tapetę, ale to tylko dlatego, że właśnie skończyłam nagrywać film. O, mogę mówić na tle mojego kalendarza, także ja właśnie skończyłam nagrywać film dla was i teraz muszę posprzątać pokój, bo po nagrywaniu mam strasznie zawsze bałagan i sobie rozcięłam palca podczas nagrywania, także widzicie jakieś poświęcenie. I teraz muszę posprzątać pokój i zaczynam chwilę robić lekcje, bo zaraz jadę do restauracji na obiad i potem jak wrócę, to dalej muszę sprzątać, robić lekcje i ogólnie. Czy ja już mówiłam, że ja nienawidzę niedziel? Chyba mówiłam, także no. Niestety trzeba przeżyć raz w tygodniu i niestety mam bardzo dużo nauki, bo w przyszłym tygodniu mam chyba 3 kartkówki i jeszcze jakieś sprawdziany. Sama nie pamiętam. Witam Was ponownie w dniu dzisiejszym. Mamy godzinę prawie 16, ale ja już będę kończyć tego vloga, ponieważ i tak dzisiaj niedzieli sporo zmarnowałam na inne rzeczy niż lekcje, a niestety muszę się za to wziąć, choć bardzo, ale to bardzo tego nie chcę. Także standardowo na wieczór loguję się na Snapa i losujemy osobę do dzisiejszej pocztówki. Cześć wszystkim, dzisiaj troszeczkę wcześniej, ale wszystko zobaczycie we vlogu, ale właśnie robimy losowanie na dzisiejszą pocztówkę.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes.
Dobra, snapy zobaczyło już 16 osób, także czekam na odpowiedź. Okej, mamy odpowiedź, także dzisiaj jeszcze uznałam, bo wam tego wcześniej nie mówiłam, ale musi być w jednej wiadomości napisane wszystko, bo tak to ja potem nie wiem, czy mam wysłać pocztówkę osobie, która najpierw napisała jako pierwsza wiadomość, a potem mi dosyła adres. Także wiecie, mam nadzieję, że rozumiecie, ale dzisiejszą pocztówkę wygrywa Zuzanna z Gdańska. Także Zuzia, bardzo serdecznie Ci gratuluję i Cię pozdrawiam. A z Wami zobaczę się już jutro. Pa, pa!